Słuchajcie, co by chciała. Tam jest następny. A ta, co by chciała, do mnie strzelała. No chodź tu, dziadu. Słuchajcie, teksty z dzieciństwa mi się <laughs> przypominają, nie wiem czemu. Chodź tu. Trochę się lepszy stałem w strzelaniu dzięki mafii. No nie no, strasznie, strasznie dużo, nie? Wczoraj o dwudziestej trzeciej pograłem. Ale mgła jak w Silent Hillu. Właśnie ostatnio trochę za Silent Hillem tęsknię, ale to jest, słuchajcie, na pewno chwilowe, bo... E, bo oczywiście co? Potem Jakub będzie się bał. Nie no, ogólnie mam zamiar nagrać. Myślę, że e, nagram dwójkę w, naj w najbliższym, no. Że tak powiem, zaraz po... Y, dobra, nieważne. Chodzi o to, że... Dobra, nieważne. <laughs> Za chwilę się wypowiem, bo teraz, słuchajcie, się skupiam. Nie jak w toalecie, nie jak w toalecie, nie bójcie się. Mam nadzieję, że ja mam go zła- y, zabić, nie? I hope so. No jasne, policja, nie?
Hey, I thought we was friends.
Nie. No przyjaźń trzeba, wiesz. Trzeba zasłużyć. To bardzo dużo czasu zajmuje. No chodź tu, chodź tu, chodź. Ten do góry, słuchajcie, strzela. Jakiś geniusz. To by Dominika powiedziała. No co do mnie strzelasz, ty szmatławcu? No dobra, zaraz zabiorę, tylko niech ta policja mi stąd zniknie. Muszę się jej pozbyć.
Ah, man, thanks for that.
And I'm a Black Rainbow. No szybciej, policja, znikaj. Disappear.
You hit me, punk.
Mhm. To ja uderzyłem ciebie w sumie. Znaczy go. Ja pierdzielę, słuchajcie. Ja i dzisiejsza moja próba nagrywania tego let's playa się dziwnie skończy. Jak się wkurzę, to wyrzucę cały materiał, nie wiem. A powiem wam, że zdarzało mi się tak kilka razy. Chciałem powiedzieć Szymek do C J'a, nieważne. Za dużo nieważne ostatnio powiedziałem. Mówię, nie powiedziałem. Stój!
Get out of my way, idiota!
Sam jesteś idiota!
Don't take this personal, but you getting jacked.
Proszę, żeby tylko policji nie było i będę... No nie! You fucking kidding me? Przecież przed chwilą straciłem tę policję. I znowu. Again and again. <laughs> Widzieliście, co się z nim stało? Jak on tam, jak jakiś Jesus normalnie. Crucified. Ukrzyżowany. Ja pierdzielę. Nie, to już jest komiczne, naprawdę. No ja wiem, że podniosłem telefon.
Hey, Cesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier sixty-nine. We gonna take down the Loco Syndicate.
O, moja ulubiona liczba.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
Słuchajcie, muszę sprawdzić, co znaczy to Holmes. Naprawdę. O, uuu, przeszedłem misję. Sexy. Yy, muszę sobie sprawdzić, nie, jak będę kompresował. To sobie sprawdzę. Okej. I jedziemy. Nie wiem, ile dzisiejszy odcinek będzie trwał, ale że mi się w miarę dobrze nagrywa, to jeszcze nagram z kilka misji. Z tego co wiem, to ogólnie, bo mi Astro właśnie napisała, pozdrawiam cię po raz drugi, e, to... Mm,
Your mama must be proud of your
moment. E, a, no właśnie, mi coś tutaj nie pasuje i tak mówię, że... No. Co za... A nie, no dobrze jadę.
driving, fool.
Yy, z tego co mi Astro napisała, to nie jestem, że tak powiem, tak daleko jak chciałbym być w tej grze. Yy, bo chyba nawet w połowie nie jestem. Słuchajcie, zresztą sprawdzę statystyki. Pieniądze to nieważne. Znaczy ważne, nie? Ale... Yy, misja ukończona czterdzieści dziewięć, zrobione zdjęcia. dwadzieścia pięć procent zaledwie, czas gry ponad dziesięć. Nie no, więcej niż dziesięć, bo w playliście jest chyba... No właśnie nie wiem, słuchajcie, muszę sprawdzić. Ale coś, coś powyżej dziesięciu. dwadzieścia pięć procent. A, w sumie, w sumie wiecie co, zapomniałem, bo przecież w procentach jest tutaj także liczone, wiecie, te wszystkie skałże i tak dalej. Więc nie wiem, ile sama gra. Myślę, że tak z pięćdziesiąt procent to powiem. A reszta to wszystkie te skałże i tak dalej. Kocham tutaj po prostu skakać. I just love that shit. Okej. Jedziemy. Aha, w ogóle bardzo mnie niepokoi to, że niekt-, że niektóry, niektóry, że pewien zagrajmer podpierdziela mi teksty.
Ah, I wanna immigrate from here.
Nie, nie mówię to o żadnym skarabie, nic takiego, nie, nie, nie. E, w każdym razie ktoś mi podpierdziela teksty i bardzo mi się to nie podoba. Typu Tereska. Tereska była moim tekstem, więc ja sobie zastrzegam prawo do, do Tereski.
Appreciate that.
Tak samo Wodzianka i tak dalej, i tak dalej.
Thanks.
To są moje prywatne teksty. I bardzo mnie to denerwuje, kiedy ktoś jest na tyle chamski i w ogóle debilny i nieoryginalny i leniwy, żeby wykorzystywać czyjeś yy, słowa, powiedzonka, no i to mnie naprawdę denerwuje. Niech sobie z... fajnie. <laughs> Niech sobie znajdzie własne, a nie będzie jakąś dupą, która się trzyma czyichś tekstów. Wkurza mnie to. No dobra, zapisik. I lecimy dalej, drodzy widzowie. Także co? Do smoczka, bo to jest chyba smok, nie?
Hey, man, who's this stupid?
No chyba tak. Mamy Woozy y, i Z. No słuchajcie, czekajcie, muszę się podrapać.
Eee, a polecimy za ciosem i ten... I wykonamy najpierw wszystkie misje dla tego smoczka, jeżeli nie będą za trudne. Pozdrowienia dla smoczycy. Słuchajcie, dzisiaj coś dużo w tym odcinku, pozdrawiam. W ogóle <clears throat> wiem, że znowu nie ma dawno... W... Nie, słuchajcie, ja się dzisiaj nadaję. Wiem, że znowu... Nie, jak to powiedzieć? Wiem, że nie było vlogów ostatnio. A miało się pojawić, miało być częściej i bardziej regularnie. Jednak jak była u mnie taka masa, po prostu byliśmy tak zmęczeni i zaczęliśmy grać wspólnie w Nightmare Creatures, że jakoś nam to wypadło. Błagam, nie. No. Że... Co ja chciałem powiedzieć?
Sometimes I just take my work to the
Aha, że po prostu jakoś sam się odechciało, zwłaszcza, że była taka chujowa pogoda. Wiecie, pochmurno i w ogóle żeśmy poszli tylko do sklepu, kupiliśmy sobie chipsy. Ja sobie kupiłem jeszcze płatki cynamonowe. Swoją drogą tego samego dnia jeszcze je całe zjadłem, a to był wieczór, ale nieważne. Okej. I co? Klub Pier sześćdziesiąt dziewięć.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
No słuchajcie, nie wytrzymam. Dobra. Wejdź na górę i spotkaj się z Cezarem. Lecimy do górki. Go, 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 girl. Pier sześćdziesiąt dziewięć.
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
T-Bone security got here real early.
Wiecie co? Muszę jedną rzecz za chwilę sprawdzić.
They got men on the roofs watching over the pier.
Bo dzisiaj jest tak samo beznadziejna pogoda, jak wtedy, kiedy miałem vloga nagrywać.
Hey, okay. Yeah, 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 I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
Shit, they heading up to the roof.
Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Okej, słuchajcie, ja tylko coś sprawdzę, bo tak mnie trochę olśniło, czy przypadkiem... E, czy przypadkiem e, to, jak jest ta jakość tych dialogów na, na tych, że tak powiem, niefilmikowych dialogach, jest zależna od tego, coś tam... E, e, jak to się tam zwie? Oczyścić dach. Okej, oczyścimy dach.
Tego tam E X czy X.
Shit, they walked right into it.
Wiecie, o co mi chodzi, nie?
One of those Triad boys is down. Hey, there's still some on the left, C J.
Słuchajcie, jak na mnie nawet strzelanie mi nieźle ostatnio <laughs> idzie, muszę przyznać.
Man, my bussin' was tight.
Muszę to, wiecie co, sprawdzić, bo tutaj tego nie widzę, to chyba było w głównym menu.
Here comes T-Bone.
Od następnego nagrania wam powiem.
And here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the Ballas like they was lifelong pals.
No, Ryder <laughs> mu podstrzelił. Można być takim zdrajcą.
Something ain't right. Where's Toreno?
Ja nie rozumiem tego. Sorry, musiałem dmuchnąć. W sensie, no. Bo kurz.
Chopper inbound.
That's gotta be Toreno.
Chopper. <clears throat> W ogóle mamy dzisiaj dwudziestego
Oh, shit, he'll see the bodies on the rooftops.
Too late, man.
luty, czternasta dwanaście.
He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
Don't push me.
No przecież ci nie puszczam, no. Okej. I lecimy. Jak... Kogo? Torino miałem zabić? Czy kogo? Bo już słuchajcie, nie wiem. Ja mam jakąś broń sensowną? Czy niekoniecznie? Ja nie wiem teraz, kto jest... Aha, dobra, to już wiem, kto jest przeciwko nam. On już na pewno jest. Ten też. No giń, padalcu. Słuchajcie, muszę sobie niedługo włosy znowu pofarbować, bo mam straszne odrosty. W ogóle ja mam tak, że z, że z tyłu mam czarne, normalnie, prawie bez odrostów, a z przodu mi się brązowieją do tego mojego beznadziejnego, naturalnego koloru. Którego, słuchajcie, tak nienawidzę. No ginże. No kto? Co za dziad. No chyba jakiś... No giń. No nie strzelać do mnie, bo się zdenerwuję. Nie, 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 nie chcę ginąć. I don't want to die. I don't want to die. I don't want to die. Show me, you motherfucker. Your fucking face. Jakim cudem on jeszcze żyje? No! Ha, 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 ha.
Mendez, I see you, Rifa
Ale się udało. Trochę na skróty poszedłem. Sorry, mikrofon odwaliłem. Die, you whore.
Hey, Ryder, sherm head asshole.
Weźcie, bo...
Where you think you going?
Can't stop me.
He's headed for those boats.
Don't worry about it. I got this.
No nie, no. Huh. Nie. Nie chce mi się. Super, nie? Zabij Rydera. W ogóle to jest troszkę nie fair, bo on za sekundę już będzie przy tej łodzi, ja tak niekoniecznie. W ogóle trochę więcej życia by się przydało. To są pewnie gdzieś skałże. Wiem, że teraz nie powinienem się interesować skałżami, ale... Ale tam są ludziki, widzicie? Jakiś hipisi. Tłuszcz nam spadł. No! No C J, no szybciej.
Hey, that's my pinche boat.
I don't care if it's yours or somebody else. W ogóle czemu ja mówię po angielsku, słuchajcie, ja już nie wiem. Mnie osobiście to wkurza, jak ktoś tak dużo gada po angielsku na Let's Playu, więc ja muszę to jeszcze ograniczyć. Ale po prostu bardzo, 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 bardzo lubię angielski, kocham wręcz. To jest mój ulubiony język. Obcy.
You sold us out, Ryder. You fucked us all.
I'm a motherfucking genius.
Aha, nie wiem czego. Debilizmu chyba geniuszem. Tu są skały, jak Titanicu toniemy, nie. Znaczy, Tyta... <laughs> Znaczy ja wiem, że Titanic przez yy, skały. Ja pierdzielę. Ja, słuchajcie, ja się dzisiaj pogrążę w tym let's playu. Yy, przez lodowiec, nie, ale jakoś tak mi się skojarzyło. Jak Titanic przez skały. Dominika miał ubaw. No szybciej! Ta łódź mi przypomina tą z y, Tomb Raider dwa. W sensie ta, co płynęła naprzeciwko nas. Ej, słuchajcie, jak mi nie starczy naboi do go zabicia, tak ja mam go niby zabić. Ma jakiś żart normalnie. W ogóle tą łodzią się strasznie dziko lata, znaczy pływa. Jak ja mam go inaczej niby zabić? To jest jakieś nierealne. Jak przyspiesza zawsze ten cholernik jeden. Wtedy, kiedy zaczynam strzelać. No super, już nie mam, nie wiem. Chyba muszę, słuchajcie, w niego walnąć. Tylko że to jest tak mało skuteczne jak... Nie no, bardzo mało skuteczne. Nawet nie wiem, jak, czy umiem to określić. Może, słuchajcie, mam go na jakąś mieliznę sprowadzić, czy coś. Jeśli dobrze używam słowa mielizna, ale chyba tak. No, super. Dobrze, że przynajmniej gwiazdka nie wzrosła, nie? Ty chuju. O, szybciej.
Jest, jest, znaczy tak, w sensie, że się rozbijaj, no. Giń! Tak. I'd like to kill you. Oh, oh yeah. No, ginże. Dobrze, że on przynajmniej nie strzela, bo to by było już naprawdę nie fair. No, nie no, wymijamy się, słuchajcie, to jest jakieś śmieszne. Quickly, no. No szybciej. Nie chcę przez cały odcinek dwóch misji tylko zrobić. Mam nadzieję, że naprawdę można go tak rozwalić, bo jak nie, to jakiś koszmar normalny. No. Wbij się w ten pot. No i on, słuchajcie, płynie ku nieskończoności, oby nie. Oby tak nie było. Na pewno można go jakoś zabić też, tak. No czemu on nie chce zginąć? Dziad. No wracaj ty. Cholero. Cholera jedna. No. <clears throat> Słuchajcie, bo jak spieprzę tę misję, to się wkurzę. Naprawdę. Dzisiaj się pojawi pierwszy odcinek. Drugi pewnie dopiero jutro. Jutro do szkoły. Nie chce mi się, ale muszę. No czemu nie mogę strzelać jakąkolwiek inną? Nie.
Having
Nie chcę radia. Fajnie. Dźwięki się zepsuły.
After a few months, the novelty wore off. This
Genialnie. On stoi w miejscu, już myślałem. No czemu mi się dźwięki z gry zepsuły? Nie no, słuchajcie, to nie ma sensu, ja tej misji teraz nie wykonam. Aha, fajnie, gra mi się aż, aż zacięła. Dobra, widzimy się. Okej, słuchajcie, jestem z powrotem. Spróbuję wykonać inną misję. Nie wiem, dlaczego dlatego Z, jak on tam się Zorro nazywa, czy, czy jak tam. <gasps> Przepraszam, strasznie przepraszam, nie lubię. Mam czasem tak po prostu, że tak mi powietrze musi się zassać do płuc. Nie, nie oddycham, czy co. Okej, ja wiem, że tutaj trzeba to wykupić, nie? Wiecie, jeżeli misja będzie polegała na tym, że tylko to wykupisz, to koniec, to też będę <laughs> kończył, bo e, jeszcze mam kilka innych rzeczy do zrobienia.
Nieruchomość kupiona. Okej. That's it. On się Zero nazywa. Okej. Taki nowoczesny komputer, słuchajcie. A. Mhm. No to słuchajcie, będę kończył odcinek w takim układzie, chociaż... Telefon.
Hello?
Carl, it's Zero.
Jaki on ma zjebany głos.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds.
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
Okej, strzela.
Uh, yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know?
Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it. I'll drop in soon.
Okej. Także jedziemy, słuchajcie, zapisać. Coś się działo przynajmniej w tym odcinku. Jeżeli... A jeżeli uważacie, że odcinek był nudny, to też napiszcie. Postaram się, żeby były ciekawsze. Okej. Jedziemy zapisać i będziemy kończyć. I pyk. Zawsze chciałem to zrobić. Okej. Także mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zachęcam do komentow- komentowania, cesarzowania i subskrybowania. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No i trzymajcie się. Dzięki za oglądanie i cześć!